Zapraszamy Was do Hama Polska, miejsca, gdzie technologia i innowacyjność łączy się z pasją. Hama to niemiecka marka z ponad stuletnią tradycją, posiadająca dziewiętnaście oddziałów i zatrudniająca dwa i pół tysiąca osób. Nasze produkty można znaleźć w siedemdziesięciu krajach na całym świecie. Poznajcie miejsce i ludzi stojących za sukcesem marki Hama w Polsce. Nasza siedziba składająca się z kompleksu biurowego, wzorcowni oraz centrum logistycznego położona jest w Robakowie pod Poznaniem, gdzie zatrudniamy prawie sto pięćdziesiąt osób. Każdego dnia nasz niezawodny zespół logistyki wysyła do Was ponad tysiąc paczek z Waszymi ulubionymi akcesoriami.
Hama to nie tylko szeroka oferta prawie dziesięciu tysięcy akcesoriów, ale również dbałość o szczegóły produktów, tak aby spełniały Wasze oczekiwania. Każdego roku wprowadzamy ponad trzy tysiące nowości, które są odpowiedzią na zmieniające się trendy oraz technologie. Hama stawia na wysoką jakość produktów, dlatego posiadamy własne centrum rozwoju oraz dział kontroli jakości wyposażony w nowoczesny sprzęt do testowania produktów o wartości pięciu milionów euro. Hama dba o bezpieczeństwo użytkowników. Wszystkie nasze produkty posiadają certyfikaty wymagane przez Unię Europejską. Co więcej, oddajemy je do testów niezależnym organizacjom, na przykład T I F. Hama dba o środowisko. Systematycznie optymalizujemy emisję C O dwa, zmniejszając ślad węglowy, między innymi redukując do minimum ilość plastiku i magnesów w naszych opakowaniach.
Obserwując prężny rozwój platformy O L X, postanowiliśmy do nich dołączyć. Od roku rozwijamy sprzedaż e-commerce na platformie O L X, dzięki której jesteśmy w stanie trafić do użytkownika końcowego z bardzo szerokim portfolio naszych produktów. Zdecydowaliśmy się na portal O L X, ponieważ to nie tylko miejsce, gdzie możemy wystawić prywatne ogłoszenia, to również miejsce dla firm, gdzie bez trudu za pomocą kilku prostych kroków możemy wystawić ogłoszenia i umożliwić zakup z przesyłką O L X. Dużą zaletą jest bardzo prosty w obsłudze interfejs, szybkie i bezpieczne transakcje oraz duży trafik w postaci klientów, który skłonił nas, aby rozwijać sprzedaż produktów marki Hama na O L X-ie.
Dlaczego Hama w O L X? To jest bardzo ciekawa historia, ale powiem w skrócie. Od razu zauważyliśmy, jak wiele wspólnego mają obie firmy. A przede wszystkim to pasja, rozumienie e-commerce'u i szacunek do konsumenta. Nawiązaliśmy współpracę i teraz obie firmy czerpią korzyści na zasadach win-win. I właśnie o to chodzi w biznesie.